I nie miałem sposobu, nie wiedziałem, jak to napisać, jakiego języka użyć. I wtedy właśnie wpadł mi w rękę Umarli ze Spoon River Edgara Lee Mastersa i już wtedy wiedziałem, że, że mam formułę, że już wiem. Zresztą zarzucano mi, że to jest, to jest kiepska wersja akurat Umarłych ze Spoon River. No, może. <clears throat> Są to, o czym Sergiusz wspominał, rozmowy zmarłych. Niektóre z nich sięgają roku czterdziestego piątego, szóstego, siódmego. Kończą się właściwie w czasie stanu wojennego, w czasie, gdy jeden z dziennikarzy poznańskich został zatłuczony na moście teatralnym w Poznaniu. Każde z nich ma tytuł N N. Gdy już nadjechały czołgi, wszyscy cofnęliśmy się za róg Poznańskiej. Kule padały jak deszcz, śpiewająco. Chciałem ich ostrzec, że są tu kobiety i dzieci. Wybiegłem. I wtedy wychylił się z wieżyczki jakiś żołnierz, młodziutki. Najpierw chyba coś krzyczał, a potem posypało się przeze mnie. Poczułem straszliwy głód i smutek. Trwają do dzisiaj, a przecież minęły setki lat świetlnych. Tyle czasu. Nie szukajcie mnie. Ja rozumiem, ale moja rana, ten gwiezdny szlak i horyzont zagoiły się naprawdę. Te wiersze były pisane ze złością, z, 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 z rozpaczą. Prawdopodobnie, prawdopodobnie, jeśli brać pod uwagę to, co później pisałem, pisane niekiedy językiem kolokwialnym, językiem, który, który chce opisać, co trudne jest do opisania, krótko mówiąc. Nie bójcie się, jestem robolem, dobrym. Kłamali nas te skurwysyny, bezczelnie, w żywe oczy kradli, żarli, kurwili się i jeszcze kazali nazywać się awangardą, a to boli.
Po pracy wyszliśmy wszyscy razem z moimi ludźmi w jednej grupie. Jechaliśmy kolejką. Chodzi o Gdynię w siedemdziesiątym roku. Zaczęło się na tym przejściu nad torami zaraz przy dworcu. Inni uciekali, ale ja chciałem tak iść, prosto, nie na kolanach. Ale o czym myślałem? Gotowało się we mnie, bili jak popadnie, młodych, starych, kobiety, dzieci, wszystkich. Wzruszyliśmy się i śpiewaliśmy Rotę i jeszcze Polska. Kula weszła w biodro, ale spaskudzili. Zrobiła się zgorzel i wszystko. Tutaj nie jest tak źle. Przestało śmierdzieć, a straszyli, że grzechy, że piekło. Jeszcze mnie nie wezwał, choć chyba nie zapomniał. Jaki grzech, pytam? Od kogo? Nie szukajcie mnie w spisach. Nie ujęli. To jest z kopalni Wujek taka refleksja. Pamiętam niewiele. Wszyscy rozproszyli się nagle. Rumor, krzyk tych, tych zza muru, pisk kobiet. Z tyłu ściana cechowni. Ja szybko rzuciłem łańcuch, że to nie ja, że to nie jest moje. Ale te iskierki już leciały. I nie wiesz, szybko łapać je w rękę, w usta czy pod pazuchę. A one sobie same znajdują miejsce. Dziura jak spora pięść. Tędy uszło wszystko. Wnętrzności, potem życie i dusza. Pomódlcie się, nie wierzcie im, oni kłamią. Spróbujmy. To już inne rejony. Już długo nie będzie, ja przyrzekam, że niedługo przestanę. Bez tytułu. Kochałem kobiety o mocnych nogach. W dzieciństwie jedna z nich weszła do mojego pokoju z obrazów Malczewskiego. Pokochałem niebo, gdy późną jesienią któregoś tam roku przeczytałem Uranio, siostro moja, i zobaczyłem Iwaszkiewicza przy bramie starego cmentarza. Starzy poeci mieli odwagę, tworzyli kanony i języki, mieli czasem poplątane życie, ale piękno opisywali przejrzyście. Chciałbym kiedyś być starym poetą. I gdyby mleczna droga litowała się nade mną, może dożyłbym piękna, a jasność świata objęłaby mnie swoim mrokiem.
Bolesne doświadczenie z, z, z dzieciństwa. Święto Bożego, Bożego Ciała, to taka procesja przechodziła przez ulicę Leszczyńską. Urodziłem się bez Boga, choć pewnie stał z boku, przestępował z nogi na nogę, w chłodzie mego oddechu ogrzewał ręce. Z troską i politowaniem patrzył w twarz ojca, gdy karcił matkę za swoje życie. Zazdrościłem tłumowi, gdy oszalały od zapachów obejmował miasto we władaniu. Ukryty w bramie podziwiałem witraż dnia. Nie rozumiałem tych pieśni, choć pewnie drżące usta wymawiały prawdy. Dopiero świst kamienia przywrócił światu należny wymiar. Jadłem chleb ze smalcem, posypany pyłkiem świętości. Wiersz, który lubię. Lubię po prostu. Lekcje przyrody. Ja w dwa tysiące trzecim roku byłem w Polsce, byłem w Lesznie, odwiedziłem grób rodziców. Później nadałem właśnie tytuł książce. Lekcje przyrody. Myślę, że możecie wyobrazić sobie, jest to dokładnie napisane niemal w całości na cmentarzu w Lesznie. Te maleńkie groby w cieniu nieludzkiego kościoła. Umarli naprawdę nie mają wstydu. Nie wołają o pomoc do nieba. W głosie matki pewność i skrucha. Nie podchodź zbyt blisko. Lasem wilki nadchodzą. Moja siostra w bieli i burza z nad rzeki. Nigdy nie czułam lęku. Dlatego ty będziesz się bał. Dlatego tobie będzie świat dawał lekcje przyrody. Nie poznasz różnicy między złem i dobrem, jak i teraz, gdy w jednym ręku trzymasz tanią świecę, a drugą zaciskasz do krwi. Nikt cię nie widzi, nikt nie słyszy, tylko ja. Dlatego ciebie nie ma.
I jeszcze jeden. Pan i Pani Bóg. Dlatego, że musi być tak, że jest nie tylko Pan Bóg, ale i Pani Bóg. Musi być gdzieś tam. Poranku nie uciekaj mi ze smyczy. Nie wyrwiesz korzeni z mojej krtani brzasku. Jestem twoim ostatnim posiłkiem. Trzy mlecze, siedem kulawych koniczyn, ptasia kropla rudego deszczu, rtęć horyzontu w palcach. Pan Bóg jeszcze śpi, a Pani Bóg wstała, umyła zęby, policzyła nawiedzonych i granice królestwa. Wszystko, co wiem, jest z tego świata, jak ta licha brzezina, jak to uparte pisanie. I puenta. Zostańmy w sobie. W imię Ojca i Matki, i synów i córek, i Ducha Świętego i Świętej Duszy, i w imię siebie zostańmy. Za oknem pada młody, piękny, pełen gnoju i robactwa deszcz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Za sekundę, za chwilę otworzymy tą trzecią część, trzeci akt naszego wieczoru z Romanem Chojnackim, rozmowę, a nie mogę się oprzeć takiej, takiemu przypomnieniu nie tylko tego, z powodu tego ostatniego, ostatniego wiersza. Przez to przypomnienie chcę powiedzieć, i to od razu, od razu ujawnię, że poszukiwanie, rozmyślanie o, o najwyższym, a zatem o sensie, o jakimś ładzie, o, o hierarchii, a przez kogoś, kto przyznaje, że nie, nie, nie było mu to dane, nie, nie było to gotowe, no jest bardzo heroiczne, jest bardziej heroiczne pewnie od tych wszystkich, którzy mimo zwątpień mają to wlane, jak, jak kiedyś mówił Wacek Szajca, albo jesteś w ciąży, albo nie, albo masz wiarę, albo nie. Otóż, otóż kiedyś, znaczy w latach sześćdziesiątych amerykański poeta Gregory Corso napisał taki wiersz trochę fabularny, który opowiada o kosmonautach, którzy wybrali się w przestrzeń kosmiczną i koledzy prosili, żeby tam spróbowali zlokalizować Boga i opowiedzieć, jak On wygląda, czy w ogóle jest i tak dalej. No i wrócili na ziemię. Koledzy pytają, widzieliście Boga? No tak. Ale nie chcieli nic więcej powiedzieć, ani jak wygląda, ani, ani, ani co może, czy jest i tak dalej. Nie, nie powiedzą, to jest dla was w ogóle, za, dla nas też za, za ciężkie do zniesienia, w ogóle to nie da się tego powiedzieć tak. No ale ci molestowali, naciskali, naciskali i ten wiersz Gregory'ego Korsa kończy się tak i, i, wreszcie, i wreszcie powiedzieli: Bóg, ona jest murzynką. To jest znak tego poszukiwania hierarchii, sensu i tak dalej, co już tutaj kilka razy mówiłem i Roman w swoich wierszach wyjawiał, ale zarazem dotykanie niepoznawalnego i niemożliwego, które tak przewraca, jest tak ponad wyobraźnię, że tylko poeta może się może z tym się prawować, czy do tego zbliżać, ale jak pisał Norwid, poeta to jest najniższa, naj, najniższa z, z modlitw anioła, prawda? To jest, już jest daleko, to jest jedyny drugi świat na tym świecie, poezja, ale to jest jeszcze niższe niż, niż modlitwa zwykłego jednego anioła. I teraz tak, Roman, ja nie mam dzwoneczka, ale, y, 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 ale tak, żeby nie zdradzać do końca i dać ci szansę oddzwonienia, y, czy możesz coś powiedzieć na temat y, y, najwyższego, y, wokół którego grupuje się y, jakieś ludzkie dobro? Wiesz, o co chodzi?
Tak. On nie jest samym dobrem. To nie polega, to nie polega na tym, żeby zawsze opatrywać go najlepszymi słowami, jakie człowiek może wymyśleć, lub najpiękniejszymi zachowaniami, które jest nam dane i które możemy wykonać. Czy masz na myśli to, co ja mam na myśli?
Tak.
Masz na myśli kościół, tak?
Tak. Tak. A ty możesz oddzwonić.
Nie, ja nie mam dzwonka, w związku z tym nie będę oddzwaniał. Pomocą w życiu moim, i nie będę tego ukrywał, mogę to powiedzieć yy, otwarcie, jestem naprawdę wolnym człowiekiem. Jestem mistrzem masońskim, należę do masonerii. Wstąpiłem do masonerii dwadzieścia lat temu w Kanadzie.
Pytanie, które się otrzymuje, gdy ktoś chce zaoferować komuś to, żeby przystąpił do tej organizacji, jest to, czy wierzy w Najwyższego. Bez nomin, bez nazywania, czy będzie to Jehoszua, czy będzie to Budda, Allah, bo to nie jest ważne. Ważne jest to, czy wierzymy w, w tego, który jest ponad wszystkim. I ja uświadomiłem sobie, kiedy zadano mi to pytanie, że tak, że ja wierzę w pewien nadrzędny porządek, że istnieje siła, która, która tworzy i dobro, i zło, i my nic na to nie poradzimy. I nie nam osądzać, czy on jest sprawiedliwy, czy niesprawiedliwy. Bo świat nie polega na tym, żeby był sprawiedliwy czy niesprawiedliwy. Świat polega na tym, żeby był. I nie nam osądzać i nie nam mówić. Przepraszam, ja zabrzmiałem trochę teraz, pomyślałem sobie, jak, jak, jak papież Franciszek, kim jestem, by osądzać innych ludzi. Ale to trochę to tak jest, że, że dotknął on, co prawda odpowiadając na zupełnie inną kwestię, ale dotknął najistotniejszej rzeczy, którą staram się w życiu z doświadczenia wykorzystywać. Kim jestem, by oceniać innych ludzi, inne zachowania, inne religie, inne preferencje. Ja mam nadzieję, że zostanę człowiekiem wolnym, takim jakim jestem w tej chwili przed wami tutaj, jak najdłużej. Moja siostra, słuchając rozmowy, którą miałem z tobą, Hania, powiedziała mi, mówi: Roman, człowieku, jaki ty jesteś wolny, jak bardzo jesteś wolnym człowiekiem. Mówisz po prostu, mówisz. Ktoś mi zadaje pytania, uczciwość ludzka, yy, uważam, yy, powoduje, że należy odpowiadać na pytania zadane bezpośrednio. Mówić jak jest, a wiem to, co wiem. Tak jak napisałem w jednym wierszu. Pewnych rzeczy nie mogę powiedzieć, bo albo nie umiem, albo nie znam słów, albo łatwiej mówić w paru innych językach niż po polsku. Przepraszam. Yy, I siostra mi powiedziała, mówi, ja mam nadzieję, że na, jak najdłużej zostaniesz właśnie takim wolnym człowiekiem. Yy, ja też mam taką samą nadzieję. Yy, nie jest to łatwe, oczywiście, że nie jest to łatwe.
Ale jest to, jest to możliwe do, możliwe do osiągnięcia, możliwe do zrobienia. Ja rozumiem i wiem, co w Polsce y, mówi się i myśli na temat wolnomularstwa. Ja to doskonale rozumiem, ale chcąc być z wami szczery, mówię jak jest, bo tak jest. Nie będę przekonywał ani w jedną, ani w drugą stronę. Ocenę o, o, zostawiam Państwu, czy rzeczywiście rogi mi rosną na głowie. To jest Państwa ocena, nie mnie decydować, czy jest słuszna, czy, czy zła.
Dziękuję bardzo. Pan prosił o głos.
Tak.
Proszę pana, ja się nazywam Damian Szymczak, jestem zwolennikiem PiSu.
Tak.
Czy pan tutaj, przypomnę partii wybranej w demokratycznych wyborach, czy pan tutaj przyjechał po to, żeby obrażać takich ludzi jak ja i robić politykę, czy żeby po prostu przeprowadzić miły wieczorek wspomnieniowy literacki?
A co to znaczy według Pana miły wieczorek literacki?
No, generalnie apolityczny i bez obrażenia kogokolwiek.
Ja, jeżeli, jeżeli obraziłem kogokolwiek, to bardzo przepraszam.
To mnie.
Tylko Pana?
Nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze, mam nadzieję, że tylko mnie.
Ja wobec tego, ja wobec tego Pana bardzo przepraszam, nie było to moją intencją, chociaż muszę Panu powiedzieć, że ja już w swoim sześćdziesięciopięcioletnim prawie życiu, ja już wielu ludzi obraziłem. I jak pan, żyje, jak pan widzi, ja żyję do dzisiaj i nie mam zamiaru kończyć ze sobą z tego powodu.
Ale ja nie mam zamiaru panu krzywdy robić.
Ja też mam nadzieję. Bardzo proszę.
Mam taką sugestię do pana. Może pan spokojnie wyjść stąd, jak pan, jak jeżeli Roman pana obrazi.
Ale pani też może wyjść.
Właśnie.